No siemanko, witam was w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie tego oto Passata. Passat B sześć. Brak ogrzewania. Znaczy raz jest ogrzewanie, raz nie ma. Jak się go zgasi, to jest ogrzewanie. Znaczy jak się go zgasi i odpali ponownie, to jest ogrzewanie. Yy, jak znowu pojeździ trochę, to traci ogrzewanie. A winowajcą jest, są w sumie dwa takie silniczki. O, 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 o. O, to jest silniczek nastaw klap od, yy, od nagrzewnicy. On przestawia po prostu ciepłe, zimne. I ten z prawej strony od pasażera <clears throat> cały czas tak, yy, czekajcie, odpalimy lampę. Cały czas strzela, więc musimy wyjąć schowek, odkręcić tą osłonkę tutaj. Porozbieram to wszystko, dobierzemy się do niego i pokażę wam, jak on tam jest upchany. Tylko nie wiem, to to już totalnie nie wiem, jak nagrać. Tam jest tak mało miejsca i tak po prostu ciasno tam jest, że co, chyba będę po prostu wam pokazywał to etapami prac, bo tam to już kamery po prostu nie wcisnę, nie? Co, biorę się za rozkręcanie. No i tutaj mamy tak. Tutaj mamy, oj Boże, nawet nie mogę tego. O. Tutaj mamy jedną śrubeczkę. Tu mamy drugą śrubeczkę. I od spodu, od spodu są jeszcze, są jeszcze tutaj śrubeczki i wyjeżdżamy tym schowkiem. Dobra, schowek mam wyjęty. I ten silniczek jest, o tu, tutaj. O, tam jest, nie? Więc jeszcze zdemontuję sobie teraz tą rurkę i zdemontuję ten, ten tunel ogrzewania, ogrzewania nóg. No i może go jakoś tam wygrzebię. Masakra. Dobra, wyjąłem, wyjąłem tą rurkę, wyjąłem ten nawiew. I przyznaję się, odgiąłem to troszeczkę. Ale dzwoniłem do właściciela, czy mam się z tym babrać, czy mogę wygiąć po prostu ten, ten uchwyt, przecież potem go dognę tak samo. A nie mógłbym odkręcić tej, tej śrubki. A dzięki temu zaoszczędziłem spokojnie jakąś godzinę, dwie na dudlaniu się z tą śrubą, bo ten uchwyt jest przykręcony na te dwie śruby, ale one są po tamtej stronie tego aluminium, więc nie ma, nie ma opcji tego inaczej zrobić. Także co, zostało odkręcić te trzy śruby i silnik mamy na wierzchu. Dobra, chwilę później musiałem kaptur brać, bo zimno troszeczkę. I wyjęty mamy silniczek, zobaczcie. Silniczek już wyciągnięty. I podmieniamy go, podmieniamy go na nowy. Tutaj wyciągnąłem z niego ten element, bo został, stary został, wiecie, stary został, yy, no przy samochodzie, więc nie ma sensu go tam wyciągać. Wsadzam nowy silniczek i będziemy sprawdzać, czy jest ogrzewanie. Dobra, silniczek mamy zamontowany. Co, zaraz będziemy patrzeć, czy on się coś rusza. On powinien ruszać, wiecie, tą tutaj wajchą i zamykać klapę, nie? Także co, biorę kluczyk, który nie wiem gdzie jest. Jak zwykle, o jest, dobra. Wrzucamy kluczyka.
Zapłon jest. Radyjko wyłączymy. I dobra, i teraz tak, jest na dwadzieścia cztery. No i elegancko, widzicie? Teraz dałem na maks zimne. Daję na maks gorące. I elegancko się wszystko przestawia. Jeszcze raz na maks zimne. O, jeszcze dociąga teraz tą klapę. Ok. I z powrotem na zimne. I luksus. Fajnie. Działa. Także super. Powinno być ok. Także co? Składam to wszystko, bo silniczek działa i jedziemy na jazdę próbną zobaczyć, czy działa ogrzewanie. Jak mówiłem jeszcze, blacha wyprostowana, śrubka się tutaj normalnie dokręciła, bo ten plastik jest dokręcany na tej śrubie. Więc co, zostało mi tylko założyć schowek i mamy koniec. Jadę go trochę zagrzać i zobaczymy, czy jest, czy jest ok. Ogrzewanie wróciło, wszystko jest w porządku. Także co, także działamy dalej. Ja gaszę tego chrupka i biorę się za następne auto. Jeszcze mnie tak teraz natknęło, czy w tej mojej koparce to jest woda, czy płyn. Bo ja ją kupiłem dopiero w tym roku i szczerze to nie mam pojęcia. Trzeba odkręcić ten korek. Panie, ja tu nawet nic nie widzę. Hm. No nie wiem. Kuźwa, a dzisiaj było mróz. Był mróz konkretny. A w nocy to było z minus osiem. Teraz nie wiadomo, czy coś się rozsadziło, czy się nie rozsadziło. Ajajajajaj. Dobra, sprawdźmy jeszcze, czy węż. Czy węże są miękkie? No nie wiem. Twardawe, ale nie czuć tego, wiecie, żeby były zamarznięte. W tym to nic nie ma nawet chyba. Chyba zadzwonię do tego właściciela, co mi ją sprzedawał i trzeba się doinformować. Wiecie co, ja tak dla pewności to chyba odkręcę ten dolny wąż od chłodnicy. To o, tu tam jest opaska i spuścimy ten płyn, bo kurde no może, znaczy płyn, no albo płyn, albo wodę, bo może być problem. Nie chciałbym, żeby ten silnik się rozleciał. Dobra, idę po klucze, wyleję to na ziemię i zaleję ją płynem. Dobra.
Dobra, odkręcamy. Tylko powiem wam, że ten wąż to jest taki skamieniały, taki twardy dziad, że nie wiem, czy mi się <clears throat> uda go, uda mi się go tak bez problemu zdjąć z tej, z tej chłodnicy, no ale może się coś poradzi. I zaleję ją koncentratem, nawet jakby połowa tylko zleciała, to zaleje się koncentratem i, i tego. I co? I będzie ok, bo się wymiesza, to będzie, to będzie w sam raz. O, jeszcze super, chyba się opaska rozleciała, sama śruba wyszła. No to genialnie. Dobra, próbuję ściągnąć tego węża. Powiem wam, że chyba, no woda była, zobaczcie. No, całe szczęście, że tak mnie coś ocknęło i mówię, a sprawdzę to, bo by było nieprzyjemnie. Spuszczam tą wodę i będę musiał nalać płynu i ją odpalę. Niech sobie chwilę pochodzi, bo kurde, no szkoda takiej ładnej kopareczki. Ładowareczki raczej. Wziąłem z busa nową opaseczkę. To zaraz ją zakręcimy. A patrzcie, co tam jest. O, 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 patrz, patrz, patrz. Tam zakopany tirek, także zaraz może nawet się kopareczka przyda. Zobaczymy. Na razie ją zakręcę. I co? Zakręcę to i naleję płynu. Dobra, lejemy płynu i idziemy wyciągnąć tą ciężarówkę z rowu. Znaczy z rowu, po prostu się zakopała tam na tej polnej drodze. Dobra, ja naleję i widzimy się już ładowarce. Dobra, musimy tylko trochę jeszcze podpompować paliwka, bo jej się czasami cofa i palimy dziada. Nie wiem, czy to zapali, ale mam nadzieję, że tak. Dobra, włażę do środka. Może się nie zabije. O. Włączymy jeszcze grzanie świec. O nie, to nie jest grzanie świec. Tu jest grzanie świec. Dobra, muszę dwoma rękami. Zapaliła na strzała. Dobra. Wyjeżdżam tą Meriwą i podjeżdżamy po niego. Dobra, bierzemy linkę i będziemy go, będziemy go szarpać. Nie wiem, co z tego nagrania wyjdzie, bo to bardzo chaotyczne jest. Ale może coś wyjdzie. O, o, o. Tutaj jest nasz piękny, nasz piękny pas z Dragon Wincha. Jeszcze tam coś spadło. Nim go pociągniemy. Dobra, jadę. Cofamy sobie do niego i zaraz będziemy na miejscu. Dobra, ciężarówka wyciągnięta. No nie miałem wam jak tego nagrać, wiecie. Tam stres przed tym kierowcą, nie wiem, ja to już tak nie umiem, ale już tam jedzie. Także wyciągnięty, odstawiamy ładowareczkę. Jeszcze zobaczymy, czy nie trzeba płynu dolać. Widzicie, jak się przydała? Akurat. Przebrałem sobie bluzę, bo tamta cała się zmoczyła, jak ten płyn spuszczałem z tej koparki. Jadę teraz do, do Wieruszowa, bo Corsirowi trzeba zawieźć świecę od Webasta, bo mi przyszła. I przy okazji po drodze mam do podłączenia jedną naczepę, żeby sprawdzić, jaki ma przebieg. I jedną, i jednego Mercedesa, bo tam się świeci jakiś błąd E B S-u czy E S P.
Także dojedziemy i będziemy widzieć. Dobra, mamy pacjenta. Bierzemy Jaltesta i podłączamy gościa. Zobaczymy, co mu się tam, co mu się tam świeci z tego E B S-u. Jeszcze potem chyba w naczepie chcieli, żeby sprawdzić im przebieg. O, tam widzicie tyle co nic, bo oczywiście macham tym telefonem jak głupi. Czekajcie. O, zasilanie jest. Dobra, idę włączać zapłon. Diagnozuję i zobaczymy, co mu jest. O, jeszcze mi się wywalił. Tutaj jeszcze klient chce, żeby sprawdzić, jaki jest prze-, przebieg w naczepie, a do podłączenia się naczepy służy taka tuba, którą podłączacie w miejsce czy przewodu spiralnego od A B S-u. Taka przelotka i tu podłączacie potem już tester. Widzicie? Tutaj jest przewód A B S-u. Nie wiem, czy ja to zrobię jedną ręką. O, wpinamy przewód. Teraz bierzemy tą wtyczkę. Hopsa. Wpinamy wtyczkę i z powrotem wpinamy przewód od A B S-u. I mamy komplet podpięte. Później tylko tutaj podłączamy tester. Idziemy zobaczyć, czy się już błędy sczytały. Opsa. Dobra. Żeby się nie wywalić. Dobra, jeszcze czyta, także wracam za chwilę. I tak samo, żeby połączyć się z naczepą, musicie wiedzieć, jaki znajduje się w niej komputer. No tak zwany modulator, ale to jest tak jakby taki mini sterownik naczepy. I zazwyczaj jest to na takich tabliczkach. To jest na przykład trailer E B S E, czyli to jest model Wabco, bo Wabco ma model modulatora E B S E. Zeskanowałem i jak widzicie układ hamulcowy A B S naczepy. Przyczepy ma usterkę, która ogranicza działanie układu S P. Czyli problem jest w naczepie. Odpinamy Jaltesta od konia i podpinamy do naczepy. No ma aktywny błąd od niskiego zasilania. Być może kabel gdzieś jest uszkodzony, ten, który łączy konia z naczepą od A B S-u. Ale skasujemy błędy i zobaczymy, czy nie zniknie. I widzicie? Na jednym wtyku jest dwadzieścia trzy wolty, dwadzieścia cztery prawie, a na drugim zero przecinek jeden wolta. Czyli no prawdopodobnie jest gdzieś albo jest trachnięty ten przewód, który właśnie łączy to z tym, albo jest trachnięty przewód, który idzie od naczepy do modulatora. No albo sam modulator, ale to już, to już trzeba zacząć od tego przewodu, podmienić go z innej ciężarówki po prostu. A co do przebiegu, to mamy osiemset, osiemset pięćdziesiąt tysięcy przebiegu praktycznie. Jakub, pro-, proponuję Ci wymianę.
Boże, jaka pajacerka teraz będzie.
Tą świecę za to biurko.
Dobra. Za to biurko. Pasuje.
Dobrze, dziękuję. Podjechaliśmy jeszcze z Kubą do Artmetu, bo muszę sobie kupić jakieś spodnie robocze ocieplane. A ty co musisz kupić?
Rozeta kominowa.
Rozeta kominowa.
Rozeta!
Objechaliśmy te wszystkie sklepy robocze, a skończyło i tak się na mrówce i tak, także no niestety. No wracamy z powrotem do Artmetu, bo w mrówce <laughs> też nic nie ma, no i finalnie skończy się, że kupimy to, co było w Artmecie. Myślałem, że znajdziemy coś lepszego, ale nic lepszego niestety nie ma.
Kolega wybredny.
Gadki kupiłem, Kubę odwiozłem. O, gadki są robocze, takie wiecie, żeby nie przemakały i są ocieplane. No i co, jadę jeszcze tylko na chwilę do jednego klienta po kamizelkę, bo ją ostatnio tam zostawiłem. I wracam do domu, bo już dzisiaj jest późno. Chyba już dzisiaj nic nie będę robił. Także widzimy się w kolejnych dniach. Mamy sobotę, a ja właśnie jestem w drodze do, Ma- do Mana, który stoi w Oławie. Jego usterka jest bardzo typowa. Przyszła zima, no i co? I padają grzybki podstawy osuszacza. To jest takie małe ustrojstwo, które ma w sobie zaworek, który zrzuca nadmiar ciśnienia. I jak on się zatnie, tam jest taka membrana, ona się podwija i jak ta membranka się podwija, to po prostu powietrze ucieka cały czas. No a wiadomo, że ciężarówka bez powietrza nie pojedzie, nie nabije powietrza do skrzyni biegów, nie nabije powietrza do hamulcy i po prostu nie ruszy z miejsca. Także co, ja jadę dalej, zostało mi jakieś sto kilometrów do celu. Widzimy się na miejscu, na razie. Dojechaliśmy, powiem wam, że ten man to normalnie tu stoi na środku drogi, nie? Znaczy na środku parkingu. Grzybek spsikany. Wskakujemy od razu pod tego mana. O, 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 o. Gdzie to jest? O. Tutaj widzicie go? Dziada. Próbuję odkręcić. O, dobra. Muszę się zaprzeć dwoma rękami. O, tak dowalony, że, że nie mogę go od, odkręcić. Otworzę go i pod spodem jest nakrętka, taka miejsce na klucz czterdzieści sześć. Dobra, i widzicie, tu jest miejsce na klucz. Ja już sobie to popuściłem. I teraz tylko o, o, o. Nie no, masakra jest. Trzyma się okrutnie. Ale dobra. Coś tam idzie. No. O, mamy starego. I bierzemy nowego. Wkręcamy go. Jakość tego może być słaba, ale jest tak mało miejsca, że lepiej się tego nie da zrobić. Zakręcamy. Dobra. I gotowe, cała naprawa. Grzybek zmieniony. Ciśnienie idzie do góry, także powinno być dobrze. Dobra, ciśnienie wróciło i cała robota, już po wszystkim. Nie włączyłem nagrywania. Zobaczcie, co my tu mamy. Złote łuki na tym samym parkingu, co ciężarówka stała. Że my idziemy sobie zjeść drwala. A co do tej naprawy, no to widzicie, naprawa trwa pięć minut, ale grzybek uziemia samochód. I ten problem występuje i w Scanii, i właśnie w Manie. W Scanii jest gorzej, bo to godzina trwa wymiana tego grzybka, bo tam trzeba cały stopień porozkręcać. A tutaj no co, pięć minut odkręcone, nie? Jakby jeszcze poszedł ręką, to już w ogóle dwie minuty, ale musiałem go strzelić nasadką. Idziemy jeść. Dobra, jak coś jecie, no to smacznego wam życzę.
Dogram wam taką wstawkę, bo dzisiaj jest niedziela i chcę po prostu tak jak najszybciej zrobić, żeby chociaż sobie jeden dzień w tygodniu odpocząć. Ale klient mnie uprosił, mówi: proszę, weź mi zmień opony, łyse są, wymień mi opony na tylnej osi, ile to? Godzina roboty. Mówię, dobra, przyjedź, wymienić te opony. No i zobaczcie. Przyjechał, patrzę. I co? O, tak wyglądał klocek. No nie no. Zobaczcie tarczę. Zobaczcie, co się z nią stało. Ona tutaj to ma normalnie taki zjazd. Wszystko rozwalone. Po prostu szkoda nerwów. Szkoda nerwów. Mam tutaj drugą piastę z nową tarczą. Ona jest po prostu trochę skorodowana, bo stała na dworze. Znaczy stała w kontenerze, ale tam to jest z demontażu z innego auta i wiecie, to auto tam stało z miesiąc, dwa na dworze. Ale to jedno, dwa hamowania i będzie igła. A także no co, wymieniam mu całą piastę, bo dzisiaj już mu nic nie zrobimy tutaj. A oczywiście jutro już musi jechać w trasę, nie? Także no mówię, nie nagrywam tego, tej roboty, że tak powiem. Chcę to jak najszybciej zrobić, jest zimno. I przy... No i ta niedziela, no. No chcę to po prostu skończyć i już iść do domu. Siemanko, witam was w kolejnym dniu. Poniedziałek. Po wczorajszej niedzieli nic nie odpocząłem przez tego dafa, który tu stał. No i co? Jedziemy do klienta wymienić mu klakson i dwie szpilki. Eee, ja się zbieram i w drogę. Dzisiaj też pogoda nie rozpieszcza, deszczyk pada, ale pociesza mnie to, że tam będzie dosłownie parę minut roboty, a później już idziemy na haler wymieniać, wyciągać wtryski z tego Hyundai'a i zawieźć się trzeba do regeneracji. Tam jakieś parę pierdół trzeba zrobić, typu jakaś tam, co tam jest do zrobienia, jakieś drążki, jakieś hamulce, takie pierdoły. Jestem na miejscu i tutaj mamy <clears throat> to autko. Zobaczcie, tutaj nie ma jednej szpilki. No i niestety będę musiał dwa koła ściągać, bo z drugiej strony też jednej nie ma. O. I tutaj nie ma drugiej. No a tam jest schowany ten, ten klakson. O, tutaj jest, nie? No i także co, podnosimy go poduchą i zabieramy się za ściągnięcie tych kół. I jak wiecie, nie mam kompresora na busie, ale radzę sobie z tym, ponieważ mam taką złączkę na słuchawkę. Wpinam się w czerwoną słuchawkę, odpalam i normalnie mam powietrze z węża, także mogę sobie śmialeńko auta podnosić. Biorę się za robotę. Szpileczka wybita, tutaj mamy nową sztukę. I to wystarczy ją tutaj. Tutaj już nic nie czyścimy. Tutaj jest tam frez taki w środku. Wkładamy nową szpileczkę. Nabijamy młotkiem i wszystko, zakładamy koło. Jeszcze tutaj zauważyłem, że mają to urwane, te przewody od czujnika zużycia klocków, ale powiedzieli, żeby im to po prostu yy, na krótko złączyć.
Jestem już na drugiej stronie, szpilka zmieniona i myślałem, że do wymiany tego klaksonu będę potrzebował walić kabinę, ale w sumie jak nie ma tego koła, to jest na tyle dużo miejsca, że bez problemu można sobie tutaj podejść i to, i to wymienić, więc tak też, tak też zrobimy. To jest mega prosta robota. Wystarczy odpiąć te dwie trytki, wtyczkę, jeden przewód i tu są dwie śrubki na trzynastkę. Rozkręcamy to i mamy klakson wymieniony. Nowy już podpiąłem przewód i złączkę zostało odkręcić te dwie śrubki. O. I klakson wyjęty. Zakręcam tamtego, zakładam koło i mamy fajrant. Przykręcone. Ostatnia trytytka do odpięcia, do odcięcia. Opsa. Bierzemy te śmieci i zakładam koło i mamy, i mamy robotę zrobioną. Jeszcze trzeba tylko pamiętać, żeby lampki tam nie zostawić. Autko mamy ogarnięte i wpadła jeszcze szybka robota w Bralinie, to jest tam trzydzieści kilometrów ode mnie. Wymiana zaworu poziomowania w naczepie. Także jadę szybko tylko po ten zawór i podjedziemy mu to, mu to zrobić, żeby mógł chłop dalej jechać. Zawór mam, takie uzdrojstwo i po prostu w tym starym syczy pewnie z tego, z tego grzybka tutaj. No i jeszcze przyjechałem, wjechałem sobie po żarcie od razu, jak już byłem przy Stokrotce, bo tutaj się spotkałem z gościem, który mi podwiózł części. Stoi Dafik, to to białe X G, także co, jedziemy i działamy. Jestem już pod naczepą i to jest ten zawór. Ogólnie robota prosta, parę, parę tekalanów do odkręcenia i ta wajcha od poziomowania. I w sumie, i w sumie tyle. No i oczywiście na, na dwie trzynastki na przelotkę. Także co, biorę klucze i, i rozkręcamy. Jeden tutaj się tekalan rozkręcił, o. I teraz muszę iść po żabkę, żeby to jakimś cudem wyciągnąć stąd. Wiecie, rozkręciła się złączka. Widzicie, oni wszystkie te złączki powklejali na klej do gwintów. Dlatego one tak trzymają.
Dobra, jak widzicie, poduchy się nabiły. Nic nie syczy. Przewodzik zabezpieczymy. On jest tutaj nam zbędny chyba. Znaczy chyba, no wszystko działa, więc tak zostawiamy, tylko go zabezpieczę. Wszystko działa, powietrze nie syczy. Dobra, jak widzicie, naczepa opuszczona. Włączamy poziomowanie. I się poziomuje ładnie. Tutaj ustaliliśmy, że przerwa między błotnikiem a kołem ma być na dwa palce. Jeszcze jedna ważna informacja, zawsze jak robicie coś przy poziomowaniu naczepy, to ze zrzuconym ręcznym w naczepie, bo inaczej po zrzuceniu i tak ona zmieni swoją wysokość. Tym to autko ogarnięte, z tym podnoszeniem i opuszczaniem. Jak wracałem, to mi zadzwonił, <clears throat> że stoi w Twardogórze i usterka skrzyni biegów w dafie sto sześć przedliftowej. Prawdopodobnie padła kaseta. Mam tą kasetę tutaj ze sobą na busie. Ostatnio nawet oddawałem ją do regeneracji. I co? I bym pojechali mu przełożyć tą kasetę. Tylko on tam mówi, że już mu się nawet N K nie świeci, czyli prawdopodobnie powietrze będzie trzeba nabić. Dlatego też przyjechałem po tego oto mastera. Na nim jest kompresor, więc weźmiemy jego i nim sobie pojedziemy na tą awarię. Ja się spakowałem do jednego kartonika. Jaltesta tylko wziąłem. No i jedziemy. W drodze no. Warunki znowu nieciekawe, bo mgła, ale nie mamy daleko, te pięćdziesiąt kilometrów się przejedzie. Dojechałem. Także co, biorę się za robotę. Najpierw podłączę kompa i zobaczymy, co go tam boli. No prawdopodobnie ta kaseta, ale sprawdzimy. Dobra, podłączyłem kompa, jest brak zasilania na pinie trzydziestym. To musimy... Najgorzej, że nie jestem swoim busem, bo nawet nie mam tutaj żadnych narzędzi. Ale zaraz wezmę jakąś kontrolkę i zmierzymy, czy na tych dwóch pinach jest prąd. Jak nie będzie, no to znaczy, że gdzieś jest instalacja przerwana. Najgorsze, że jest spięty z naczepą i jeszcze webasto tu huczy, ale prądu trzeba szukać w tej oto wtyczce, tutaj. Wypinam ją i sprawdzam, czy jest tutaj napięcie. Dobra, mamy przyczynę. Kabel cały zgnity jest w środku. Ogarniemy to i będzie zrobione. Najgorzej, że mówię, nie swój bus, nie mam tu żadnych przewodów. Spróbuję coś znaleźć. Dobra, decyzja podjęta. Na tych dwóch przewodach, na tym i na którymś tu jeszcze, o i na tym. Kurde, powiem wam, że no sprawdzę, ta robota jedną ręką. Na tym przewodzie i na tym nie ma, na, na, na tych dwóch przewodach nie ma napięcia. Tu powinno być stałe napięcie, to jest pin K L trzydzieści. Pociągniemy mu bezpośrednio do akumulatora, żeby mógł zjechać, a już na warsztacie to ogarniemy tak, jak powinno być.
Dobra, pociągnąłem ten kabel tutaj i przypiąłem się do zaplusa. No pamiętajcie, to jest tylko, żeby on mógł zjechać sobie do bazy, a tam już jego mechanicy mu to, tam, mu to ogarną. Tak ustaliliśmy z szefem. Dobra, nie ma błędów. Spróbuj odpalić.
Wyłączyć zapłon i włączyć?
No nie, no możesz. Dobra, i odpalaj. Dobra, jak widzicie, udało się. Dafik zapalił, także prowizoryczna naprawa przyniosła efekt. Sprzątam graty i jadę do domu, bo zimno strasznie. Ogarnięte. Nie wiem, jak tam wyszło przy tym kierowcy, ale no starałem się, żeby było jak najlepiej. Wiecie, muszę jeszcze przełamać ten wewnętrzny wstyd, który mi towarzyszy. Ja już wróciłem do domu i w tym momencie kończymy ten odcinek. On już ma, nie wiem ile, ale może mieć nawet ze czterdzieści minut, bo dzisiaj cały dzień nagrywałem te wszystkie roboty. Jednej nie nagrałem, byłem też robić jedną kasetę w skrzyni biegów, ale tam nie nagrywałem. No i oprócz tego wszystko było nagrane, więc myślę, że już trochę materiału się zebrało. Także co? Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie.